Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcineczku na kanale. I tak jak dzisiaj widzieliście, wracamy do minecraftowych quizów. Dawno ich nie było, wiem, dawno ich nie robiłem, więc czas na powrót. Chyba nie było w ogóle w tym roku żadnego odcinka z minecraftowych quizów, także zostawcie łapkę w górę, suba, lecimy po 200 subów, no i przechodzimy do filmu.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.
No to co my tu mamy? Czy dałbyś radę przeżyć jeden dzień w Minecraft? Dajemy. Nie, reklamy. Czy jesteś odważny? No powiedzmy, że tak. Jakby występowanie z gitarą przed całą szkołą oznacza bycie odważnym chyba, według mnie. Boisz się zombie. Zależy, czy w Minecrafcie, czy w prawdziwym życiu. Dobra, załóżmy, że w Minecrafcie. Masz lęk przed pająkami. Szczerze, mam arachnofobię, ale nie wiem, czy to się zalicza tutaj, bo jakby w Minecrafcie nie boję się pająków, ale normalnie tak. Normalnie pająki są okropne. Tak, moim największym lękiem są właśnie pająki. Aha, jedna rzecz ważna jeszcze na starcie, zanim przejdziemy tak dalej do filmu. Przez 2 tygodnie następne nie będzie żadnego filmu, więc proszę wybaczcie mi to. Zamiast tygodnia przerwy i filmy co jakby raz na 2 tygodnie, to będzie teraz raz na 3 tygodnie. Wyjątkowo. W czasie roku szkolnego to nie mam pojęcia. Co to było? Czy masz lęk przed pająkami? Ujeżdżasz konie. Nie, szczerze nie widzę powodu, żeby ujeżdżać konie. W sensie mi wystarcza to, że możemy przemieszczać się szybko sprintując. Tak, to jest priorytet tej gry. Jakby możecie sobie obczaić w ogóle poprzednie odcinki. Bardzo was gorąco zachęcam w ogóle też do obczajenia serii Minecraft Pocket Edition, bo mam pomysł na powrót do tej serii i to naprawdę powrót bardzo, bardzo, bardzo fajny, więc czekajcie, a zobaczycie, że będzie naprawdę spoko. Walczysz często z mobami. Szczerze, prawie zawsze, o ile jest to tylko możliwe. Zresztą widzieliście Survivala, mam nadzieję przynajmniej. Jak nie, to obczajcie. Grasz sam czy z przyjaciółmi? Sam. Sam, bo nie mam przyjaciół. <laughs> Lubisz grać w Minecraft?
Ale nie należy do moich ulubionych gier. Nie, szczerze po prostu ograł mi się już. On jest cały, ten schemat jest ograny i trochę mi się już znudził. Czy masz odwagę wejść do Netheru? No jasne. Czy dużo rzeczy to bym nie powiedział. Większość rzeczy to i tak jest... Większość rzeczy to i tak jest w sumie w tym podstawowym świecie. Myślę, że to byś... Jasne. Po twoich odpowiedziach można wywnioskować, że dałbyś radę przejść jeden dzień w Minecraft. Nie boisz się żadnych mobów, co potwierdza twoje częste chodzenie do jaskiń. O, fajnie. <clears throat> Halo? O, dobra. Stwórz swój własny blok w Minecraft. To może być ciekawe. Te reklamy doprowadzą mnie po prostu... Wyjdę z siebie, stanę obok. Jaki kolor będzie miał twój blok? Aż sam nie mam bladego pojęcia. Kurczę, nie myślałem, że będą takie quizy. Jakby ja nie wchodziłem w ogóle na tę stronę, same quizy od wieków. Naprawdę. Jaki będzie? Myślę... Niebieski, dobra, dajemy. Powiedz teraz, gdzie będzie występował. W Netherze może nie. Nether mi się w ogóle znudził jako świat. W Kresie, Kres też jest nudny. Wszędzie na ziemi, myślę. Ona jest takim podstawowym światem. Czym będzie można... <clears throat> Ciekawy pomysł byłby, gdyby stworzyć blok, który by się robił za pomocą innych rzeczy w craftingu i go też wykorzystywało się do craftingu. To byłoby ciekawe w sumie, jak tak patrzę na odpowiedzi tutaj. Ciekawe, a z czego będzie można go zdobyć? Tylko w craftingu. Dobra, trzymajmy się tej jednej wersji. Teraz powiedz, jakie dodatkowe funkcje? Wybuchowy. Graczom na dodatkowe funkcje. Mój blok będzie miał inną funkcję. Będzie jedynie dekoracją. Dekoracyjny blok byłby nudny, tak szczerze, bez żadnych funkcji. Trochę nuda mam wrażenie. Mój blok będzie miał kilka funkcji podanych, a może nawet jeszcze inne.
Myślę nad tym, bo to jest ciekawe bardzo. Z drugiej strony chciałbym zobaczyć, jakby taki blok wyglądał niewidzialny i wszystko, co jest za nim niewidzialne. To tak jakby taka dziura w Minecrafcie, no nie? Przynajmniej ja to tak sobie wyobrażam. Dobra, dajmy te dodatkowe funkcje. Będzie można wytwarzać... Tak. Powiedz, czy twój blok będzie odporny na ogień, wybuchy. Będzie odporny na ogień, ale nie na wybuchy. Lecz czy jesteś... No tak. Spędziłem tutaj kilka minut. Właśnie to ci... Aha, czyli to takie fajne było. Szkoda. Hit czy kit? Budowle. Nowoczesne domy w Minecraft. To może być ciekawe. Kit. Zobaczymy zaraz jak odpowiedzi. O ile mi się załadują. Nie mówcie, że mi teraz internet siądzie, no. Nie no, mam internet. Dobra. Szczerze próbowałem kiedyś zrobić taki dom, ale mi się nie udało. W sensie ja nie umiem budować w ogóle w Minecraft, co nie? Ja za dużo gram na survivalu i za dużo chodzę po jaskiniach, żeby przejmować się domami, tak szczerze. Większość to zazwyczaj jak miałem domy, to jakieś takie basic, drewniane, nigdy nie próbowałem czegoś bardziej zaawansowanego. Ten jest podobny w tamtym stylu bardzo. Te wille, takie te białe wille, one są zarąbczaste jeszcze z basenem, z ogrodem. One mi się podobają. Jeszcze w ogóle mi się podoba ten black glass, on jest po prostu świetny. Najlepsze jest to, że on chyba nie przepuszcza światła, jeśli dobrze się orientuję. Ten nowoczesny... Nie, trochę taki mały, ciasnawy. Ja nie lubię. Ja wolę większe przestrzenie, ale też nie za duże. Nie, powiem wam szczerze, ten dom jest taki... Czy ja wiem? Też taki trochę śmieszny. Ma z jednej strony basen, ale jest taki... Strasznie taki... Nie wiem nawet jak to powiedzieć. On mnie odpycha. W każdym razie. Hit czy kit? No hit. Jest spoko. Mógłby być gorszy. Widziałem gorsze, ale... Nie, ten nie. Definitywnie nie. Ja mam dziwny gust.
Szczerze tak, bo przypomina mi trochę dom babci. Dlatego hit. Nie, to wygląda interesująco, ale jakoś mi on nie przypadł do gustu. Aha, okej. Dobra. Czy wskażesz właściwy crafting tego przedmiotu z Minecraft? O! O Jezus. Dobra, to w sumie dobre pytanie. Płotu. Ja nigdy płotu nie robiłem. W sensie, ja zawsze korzystam z tej książki receptur. Kiedy ją dodali tylko do Minecraft, to ja zacząłem z niej korzystać i ona jest po prostu na tyle świetna, że z niej korzystam dalej. I szczerze nie pamiętam wszystkich receptur na pamięć. To wam się przyznam szczerze. Płotu. Zastanawiam się pomiędzy tymi dwoma odpowiedziami, bo ta mi wydaje się trochę dziwna. Te są takie podobne, tak jakby... Bierzemy środkową. O! Właściwy crafting świeczki. Ja nigdy świeczki nie craftowałem w ogóle w Minecrafcie, jakby to jest totalnie hicior. Myślę, że wosk i... Próbujemy to. O Jezu, wiedziałem, że środkowy. W sensie... Podejrzewałem, że środkowy, ale z drugiej strony tutaj nie ma pochodni, a tutaj są dwie pochodnie. I idąc analogią ze sprawdzianów z matematyki, jeżeli jest coś w dwóch odpowiedziach, a w jednej nie ma, to ta odpowiedź zazwyczaj jest zła. Zazwyczaj, bo nie zawsze. Mój protip, jak strzelać odpowiedzi na sprawdzianach z matematyki. Sztabki nederytu. <clears throat> Sztabka nederytu. Nie mam pojęcia, chyba to. Wow, nawet się nie spodziewałem. Crafting lunety. Wszędzie jest, to już chyba wiem, do czego jest potrzebny koper. Ja się tak zastanawiałem, do czego jest potrzebna, nigdy nie wykorzystywałem. Według mnie koper to jest najgorszy surowiec, jakby przebił złoto. Wiem, że potrzebny jest na pewno ten kryształ, tylko nie wiem, czy teraz złoto, czy 2T. O. Książki z piórem. No to to. Dębowej łódki.
O jest, to jest stary crafting. To jest crafting z Xboxa. Bo ja mam na Xboxie Minecrafta i kurde, tam jest wersja 1... Jedna z wcześniejszych, chyba beta, czy coś takiego. I tam się craftowało jeszcze z łopatą. O nie, złotej marchewki. Teraz zależy z której wersji. To wiemy, że na pewno jest źle. Zastanawia mnie to albo to. Na pewno w starej wersji było to pierwsze. Natomiast w nowej wersji jest chyba to. Crafting kuszy. Nigdy nie robiłem kuszy. Ale najsensowniej wygląda to. Tak, no bo jak te craftingi są, to one mają jakiś sens, co nie? Tutaj na przykład mamy, to jest to trzymadełko, tutaj są to, na czym są nitki, jest to żelazo, więc jakby one zazwyczaj mają sens. Właściwy crafting kowadła. Ja pamiętam, że kowadło, jak miałem telefon, na telefonie Minecrafta grałem, możecie sobie obczaić, jest publiczna playlista z prywatnymi pierwszymi filmami na moim kanale. To tam macie właśnie, tam będziecie mieli właśnie filmy z Minecraft Pocket Edition. I tam pamiętam, że ja robiłem to chyba z bloków żelaza, ale to też było kilka wersji temu. Wydaje mi się to też dziwnie po prostu drogie, ale strzelamy. O nie. Wskaż właściwy crafting gulaszu z królika. 7 na 10. Ale że mogłoby być lepiej. Skup się na zapamiętywaniu. Oj. Jak mamy tę książkę receptur, to jakoś tam z książki receptur cokolwiek by się nie działo. Dobra, i weźmiemy sobie jeszcze... Aż sam nie mam pomysłu teraz, co wziąć. Czy uda ci się dopasować najsłynniejszą ekipę Minecrafta? To jest najsłynniejsza ekipa Minecrafta od kiedy? Prawda czy fałsz? O! To sprawdzimy sobie wiedzę. Minecraft został stworzony przez Markusa Persona. Jak się to... O, dobra. Prawda. Najnowsza aktualizacja... Jezus. Nosi nazwę The Wild Update. To jest z 2022.
No to są te, jak im tam? Te latające, te. Te fajne. Chyba prawda. Szczerze strzelałem, w sensie ja nie śledzę nazw tych wszystkich update'ów. Fajnie są, ale nawet nie gram w te najnowsze wersje. W sensie teraz mam tego survivala na najnowszej. Okej, ale generalnie ja najbardziej jestem oddany 1.16.4, bo na nią mam wszystkie mody. Na 1.16.4 i niższe, co teraz w sumie jest problematyczne, jak wypuścili 1.20. Głównym symbolem Minecrafta jest zombie. Fałsz. Jest to creeper. W grze występuje 12 różnych rud. Dajcie mi się zastanowić. Mamy rudę żelaza, mamy rudę kopru, rudę złota, rudę węgla, rudę emeraldów, rudę diamentów. I te wszystkie tylko że takie blackstone'owe. Czyli prawda. Aha, jest ich 10. Musiałem gdzieś się kopnąć. To się nazwę Nether Update 1.14, żebym to ja jeszcze to śledził. Najśmieszniejsze jest to, że wtedy, kiedy była aktualizacja 1.14, to ja wtedy grałem sobie na spokowy Minecrafta na Xboxie, to wiecie. Bardzo dużo pamiętam. Prawda. Village and Pillage. Aha, tutaj pewnie pillagerów dodali. Chyba prawda, to był taki easter egg dla graczy. W grze występuje 16 kolorów wełny. I znowu nie mam bladego pojęcia. W sensie ja zawsze w 2020 Minecraft obchodził swoje 10. urodziny. Zależy od punktu widzenia tak w zasadzie, bo Minecraft został stworzony w 2009. Natomiast oficjalnie został wydany w 2010. Aha, czyli oni wzięli od tego. Od kiedy Notch ten zrobił Minecrafta, a nie kiedy miał oficjalną premierę. 16 kolorów wełny, dobra, strzelamy. Proszę bardzo, jak ładnie. Beton dodano w wersji 1.9. Co jest za wcześnie, z drugiej strony nigdy nie byłem zbytnio craftingerem w Minecrafcie, więc nie mam bladego pojęcia. Ale weźmiemy sobie fałsz. 1.12. No coś mi się wydawało, że tak trochę dziwnie wcześnie to wypuścili.
Okej. Płomienny proszek służy jako paliwo przy tworzeniu mikstur. Prawda. 7 na 10. Lecz trochę zabrakło ci do maksymalnego wyniku. Fajnie. Dobra, ostatni quiz na dzisiaj i kończymy ten odcinek. Który wariant zombie Minecraft przypominasz? Dobra, weźmiemy to w sumie. Jaka jest twoja ulubiona pora roku? Wiosna. Ja się urodziłem w listopadzie, mam urodziny jesienią i szczerze najbardziej ze wszystkich pór roku nienawidzę listopadu, bo jest on najbardziej depresyjny. Wtedy jest zawsze, zawsze, zawsze jest taka chleja, pada deszcz, nie ma słońca, są chmury, jest taka depresyjna pogoda, dlatego nienawidzę jesieni ani listopada. Mimo że się wtedy urodziłem. Czy lubisz pływać? Lubię. Zależy jeszcze gdzie, bo na basenie spoko, ale jeżeli... Jeszcze w jeziorze też, ale jeżeli chodzi o pływanie w morzu, to ja nienawidzę, bo zawsze później mam całe włosy z soli. I nie lubię, ewidentnie nie lubię. Umiesz szybko biegać? Nie. Nie lubię w ogóle biegać, tak szczerze, bo to się człowiek bardzo szybko męczy. Czy lubisz zwierzęta? Jasne. Pewnie będzie miniaczek zombie. Czy często chorujesz? Wiecie co? Zimą przeziębiałem się średnio raz na miesiąc. I raz na miesiąc. Więc ja bym zaznaczył chyba, że choruję od czasu do czasu. Tak myślę, bo raz na miesiąc to nie jest zbyt często też, tak? Zwłaszcza, że tylko w zimę. Czyli nie uważałem, że jesteś irytujący. Może jedna albo dwie osoby. Zwłaszcza moja siostra. Kim jesteś? Introwertyk, ambiwertyk, ekstrawertyk. Jeszcze żebym wiedział, który co oznacza. To by było fajnie. Chyba jestem introwertykiem. Jeżeli myślę, że introwertyk... Powiedzcie mi, czy mam rację. Jeżeli introwertyk to jest osoba, która jest taka sama, potrafi sobie sama poradzić, to chyba tak. Może kilka razy się zdarzyło. Posłuch. Twoje odpowiedzi wskazują na to, że jesteś posłuchem, wariantem zombie występującym na pustyniach. No, także ten. To by było na tyle w sumie w dzisiejszym odcinku. Mega wam wielkie dzięki za oglądanie, za to, że wytrwaliście do samego końca. Zostawcie łapkę w górę, suba, lecimy po 200 subów. Przed końcem wakacji pojawi się jeszcze jeden filmik w ostatnim tygodniu, czyli tam 28, 3 września. Jakoś wtedy się pojawi jeszcze jeden filmik. Teraz przez 2 tygodnie nie będzie żadnego filmiku. Przepraszam was za to bardzo. I co? Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Hej!